Borys Jelcyn był jednym z ludzi, którzy przyczynili się do upadku komunizmu w Rosji. Poprowadził kraj przez okres wielkich zmian i wyzwań i uczynił go tym, czym jest obecnie. Świat uważał Jelcyna za alkoholika. W jego zachowaniu wyraźnie widać było zamiłowanie do wódki. Świat nie wiedział jednak, że Jelcyn zmaga się także z innymi problemami natury fizycznej i psychicznej. Przez lata prawda o stanie zdrowia prezydenta była ściśle strzeżoną tajemnicą. Teraz wychodzi ona na jaw. Nieznane oblicza wielkich polityków. W czerwcu roku 1991 Borys Jelcyn wykorzystał falę popularności i został prezydentem Rosji. Przejął władzę w kraju, który znajdował się na rozdrożu. Rosja musiała się zmienić. Potrzebowała wolnego rynku, demokracji oraz silnego lidera, który poprowadzi ją przez okres transformacji. Jelcyn wydawał się idealny. Jednak miał już na swoim koncie poważną porażkę. W lipcu 1987 roku polityczna klęska wpędziła go w depresję tak głęboką, że niektórzy komentatorzy ogłosili koniec jego kariery. W tym czasie był członkiem Biura Politycznego Komitetu Centralnego Partii Komunistycznej. Kiedy ostro skrytykował tempo reform, pierwszy sekretarz partii Michaił Gorbaczow postanowił go usunąć.
Gorbachev not only, drummed him out of the Politburo and the Moscow Party Committee, although, strictly speaking, Yeltsin resigned in protest.
Gorbaczow nie tylko wyrzucił go z Politbiura i Moskiewskiego Komitetu Partii. Ściślej mówiąc, Jelcyn zrezygnował sam, ale w pewnym sensie skazał go na polityczną banicję.
But they had to put him through this essentially kind of a civil execution.
Porzucony przez dawnych przyjaciół Jelcyn popadł w bezsenność. Zaczął też miewać częste i silne bóle głowy. W swojej autobiografii wbrew zasadom twierdził jednak, że najgorsze były cierpienia psychiczne. Moje serce zmieniło się w popiół. Czułem się wypalony, świat wydawał się nijaki. Toczyłem wewnętrzną walkę z samym sobą. Wiedziałem, że jeśli ją przegram, będę skończony. W tym okresie szefem ochrony Jelcyna był Aleksander Korżakow. Jego odwołanie w roku 96 zerwało ich znajomość, ale Korżakow dobrze pamięta tamte czasy.
После того, что он пережил, фактически он был на краю могилы.
Po wszystkim, co przeszedł, był na krawędzi załamania.
Когда для него это было фиаско такое, что именно и по его
Dla kogoś z jego osobowością klęska była wielkim przeżyciem.
личности, он все-таки не одеваться, но он личность.
Delikatnie mówiąc, dali mu w twarz.
И
Niewielu ludzi wierzyło, że jeszcze powróci.
так ему дали по морде тогда, мягко говоря, что мало кто мог верить, что он снова поднимется.
Leżał w łóżku i chciał umrzeć.
Человек лежал в постели и просто умирал.
Miał dość życia. Nawet się nie poruszał.
Он не хотел жить, он не двигался еще.
Kryzys z roku 1987 nie był odosobnionym przypadkiem. W 1992, rok po objęciu stanowiska prezydenta, Jelcyn ponownie ugiął się pod polityczną presją. W swojej autobiografii z roku 94, Widok z Kremla, napisał: Potworne ataki depresji, mroczne myśli, bezsenność, bóle głowy, łzy i rozpacz. Smutek na widok Moskwy i innych rosyjskich miast. Brzemię podejmowanych decyzji. Musiałem znosić to wszystko. W grudniu 92 roku Jelcyn wyjechał z Moskwy do swojej daczy. Nie był nawet w stanie spotkać się z krewnymi. Spojrzałem w oczy żonie i dzieciom, po czym poszedłem prosto do łaźni i zamknąłem drzwi. Leżałem na plecach z zamkniętymi oczyma. W głowie miałem zamęt. Uratował mnie Aleksander Korżakow. W jakiś sposób zdołał otworzyć drzwi i przekonać mnie, żebym wrócił do domu. Incydent właśnie był kwintesencją upadku Jelcyna. Korżakow wspomina go nieco inaczej. Twierdzi, że była to jedna z kilku sytuacji, podczas których Jelcyn próbował odebrać sobie życie.
Другие варианты. Это не только баня, были до этого попытки и с пистолетом, и с ножницами, чего у нас только не было.
Łaźnia to nie wszystko. Wcześniej próbował za pomocą pistoletu, nożyczek, Bóg wie czego jeszcze.
Просто здесь характер у него суицидный.
Miał charakter samobójcy.
Он склонен к самоубийству, если так, по философской точки зрения.
Miał samobójcze skłonności.
Склонен.
To dość kontrowersyjna interpretacja poczynań Jelcyna. Z drugiej strony podobne zdanie ma Michaił Gorbaczow. W swojej książce z roku 1995 Życie i reformy twierdzi, że 9 listopada 1987 roku Jelcyn został przyjęty do szpitala z dwiema ranami kłutymi klatki piersiowej, wyglądającymi jak zadane nożyczkami. Oficjalnie stwierdzono, że Jelcyn zranił się, tracąc przytomność i upadając na biurko. 2 lata później sam Jelcyn stwierdził, że został napadnięty przez bandytów. Gorbaczow uważa jednak, że była to nieudana próba samobójcza.
Inny dziwaczny incydent miał miejsce w październiku 1989 roku. Jelcyn pojawił się na posterunku milicji całkiem mokry. Twierdził, że został zaatakowany i zrzucony z mostu przez politycznych rywali. Mimo to Moskwa huczała od plotek.
There were a lot of rumors, and I do believe at least some of the rumors were justified, that he made several attempts to commit suicide.
Było wiele plotek. Osobiście sądzę, że przynajmniej część była prawdziwa, szczególnie te dotyczące prób samobójczych.
And I would believe that these rumors had some ground, because this was a person who lived by emotions.
Wierzę w nie, ponieważ Jelcynem rządziły emocje.
This was the person who lived, on a grand scale.
Nie myślał racjonalnie.
He wasn't so rational.
Jelcyn nigdy nie przyznał się do usiłowania samobójstwa. Nikt tak naprawdę nie wie, co działo się w jego umyśle. Mimo to polityczne elity Rosji nie mogły zlekceważyć faktu, że pogrążony w depresji Jelcyn może odebrać sobie życie. Jakkolwiek było, chaos i dramatyzm miały stać się symbolem jego rządów. Nieznane oblicza wielkich polityków. Borys Jelcyn był pierwszym demokratycznie wybranym prezydentem Rosji oraz człowiekiem cierpiącym na częste depresje. Jego rzeczywisty stan zdrowia pozostawał tajemnicą.
У нас же ведь история болезни президента
Prasa nie mogła nic wiedzieć o jego stanie zdrowia. Wszystko, co robiono, robiono dla jego dobra.
Но я еще раз, нормальный, умный, хороший психолог, врач посмотрит, и ему будет ясно все, и без
Miał świetnych psychiatrów, którzy potrafili z nim rozmawiać. Byli naprawdę doskonali.
какого-то еще там консилиума.
Bez pilnie strzeżonych raportów medycznych trudno jest ocenić ówczesny stan Jelcyna. Jego zachowanie wskazuje jednak na częste zmiany nastrojów, charakterystyczne dla cyklotymii.
Cyclothymia is a condition where the mood varies.
Cyklotymia to zaburzenie charakteryzujące się huśtawką nastrojów.
There are ups and downs. We're all subject to daily fluctuations in our moods.
W górę i w dół.
And when you have cyclothymia, you fluctuate rather more than the norm, but short of what would be a frank manic depressive
Wszyscy miewają różne nastroje, ale w przypadku cyklotymii te wahania są o wiele częstsze. Mimo to daleko im jeszcze do psychozy maniakalno-depresyjnej. Huśtawka nastrojów związana z psychozą maniakalno-depresyjną może sprawić, że chory utraci kontakt z rzeczywistością i trafi do szpitala. Ludziom z cyklotymią to nie grozi. Miewają jednak wzloty i upadki. Podczas upadków pogrążają się w depresji, wzloty przynoszą stan euforii.
Hypomania is a state of elevated mood, short of a frank manic episode.
Euforia to stan doskonałego samopoczucia, tyle że bez symptomów maniakalnych.
You still have some touch with reality, but you have lots of energy, lots of ideas, racing thoughts, positive mood, optimism.
Człowiek wciąż ma kontakt z rzeczywistością, tyle że dosłownie tryska energią. Ma mnóstwo pomysłów, wierzy we własne siły.
It's the opposite of depression.
To zupełne przeciwieństwo głębokiej depresji.
W zachowaniu Jelcyna wyraźnie widać huśtawkę nastrojów. Do jednego z kryzysów doszło w roku 91. Jelcyn wydobył się z wcześniejszej depresji, został pierwszym sekretarzem partii komunistycznej w Moskwie, a następnie prezydentem Rosji. W tym czasie przywódcą Związku Radzieckiego był Michaił Gorbaczow, który rozpoczął serię reform blokowanych przez twardogłowych. W lipcu 91, kiedy Gorbaczow opuścił Moskwę, ludzie ci zorganizowali zamach stanu. Z pomocą armii zajęli miasto.